Który z etapów selekcji był dla mnie najtrudniejszy? No, pewnie ta pierwsza część teoretyczna. No, była taka delikatna doza niepewności, jakie będą pytania, ale jak już dostałem test, mam zazwyczaj swój sposób na przejrzenie testu na dzień dobry od góry do dołu, jakie są pytania. Po tam już 30 sekundach był spokój.
Ja myślę, że najtrudniejszymi momentami podczas rekrutacji był symulator i test psychologiczny. Ja usłyszałem dzień wcześniej, że nas posadzą na symulatorze Airbusa 320. Natomiast tutaj nie było jakby kluczem znajomość tego samolotu, tylko po prostu pokazanie się, że my potrafimy jakoś tam od praktycznej strony wykonać ten lot, mniej więcej utrzymać prędkość, wysokość, wejść w holding. W części psychologicznej najbardziej wydaje mi się, że mnie zaskoczyły zadania, w których była sprawdzana umiejętność jednoczesnego wykonywania kilku rzeczy. Pierwszy kontakt to był z takim w zasadzie lataniem, tak? Bo to samo dzieje się w kokpicie, że my coś tam notujemy, kapitan coś do nas mówi, kontroler jeszcze coś tam trzeba ustawić i tak dalej. No i to był taki trochę szok.
Dwa etapy były dla mnie szczególnie trudne. Test wiedzy lotniczej, a drugi etap to było zadanie grupowe, w którym dotąd czuję, że do końca się nie odnalazłem. O swoich błędach dowiedziałem się później, gdy poszedłem po moje wyniki właśnie z zadań grupowych i o ogólną ocenę pod względem predyspozycji lotniczych. Prawdę powiedziawszy, ta ocena bardzo mnie zaskoczyła, bo wydawało mi się, że na tym zadaniu grupowym dobrze wypadłem, bo grupa ogólnie dobrze wypadła, ale okazało się, że nie do końca pokazałem to, co potrafię i co wiem.
Najtrudniejszym etapem było spotkanie z psychologiem, no i testy psychologiczne.
Rekrutacja sama w sobie była, że tak powiem, na równym, wysokim poziomie. To nie jest tak, że mogę powiedzieć, że któraś część była trudniejsza, zapadła mi jakoś w pamięci, czy też wywołała większy stres. Natomiast to czekanie pomiędzy i później na wyniki to powodowało kilka nieprzespanych nocy, tudzież gorsze samopoczucie.